Niebieski!
Pomarańczowy. 3, 2, 1. Ha! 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 A! Au.
Okej.
Nie, ręka mnie boli.
Okej, zaraz wracam, pomogę ci.
O, pewnie, Jason.
Alex, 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 mam rozwiązanie. Masz, proszę.
Co? To mi nie pomoże.
Dobra, przyniosę coś innego. Alex, Alex, mam coś innego. Banan. Proszę.
Co to?
Banan.
A banan? Nie użyję banana, ręka mnie boli.
Dobra, idę po bandaż.
Super. Pomoże.
Okej.
Dzięki, Jason. Czuję się lepiej. I dzięki, dzięki, dzięki.
Tak, dzięki, Alex.
Chodź. Chodźmy, Jason.
Zapnę pasy.
Mój też zapięty.
Chodźmy.
Chodźmy.
Hello.
Zjem coś. Jason. Pomocy! Pomocy!
Wydostanę cię.
Nie!
No weź. Czemu zawsze jedzenie ucieka? Dobra, dzieci. To jest czarny kwadrat, a tu jest piramida biała. Szalone, nie? To jest najbardziej mylące. Ten sam rozmiar. I ten sam rozmiar. Hej, kochani.
Okej, papa, dzięki za oglądanie. I moja czapka dla was.
Dobra, jedziemy do domu.
Co chcesz robić, Alex?
Chowanego.
Świetny pomysł, chodźmy.
Chodź.
Wow, Alex, co się stało z domem?
Jest tu pełno pudeł.
Czekaj, możemy pobawić się w chowanego tutaj.
Tak, chodź.
Chwila, Alex. Pudełko się rusza.
Hej, Jason, pudełko się rusza?
Cześć, Jason! Niespodzianka!
Sara, to ty?
Zdecydowanie!
Hej, hej, Sara, hej, Sara, hej, Sara. Dobra, no to bawimy się w chowanego, co? Kto szuka pierwszy?
Ja.
Ja.
Jason, ty pierwszy.
Okej, Jason.
Ja liczę już. Raz, dwa,
Dobra, chowam się.
Nie tutaj tym razem.
Chowam się tu.
4, 5,
Dobra, dobra, gdzie się schować?
7, 8,
Nigdy mnie nie znajdzie. Zaczynajmy.
10. Szukam! Gdzie oni są? Może tu? Nie tu. Nie tu.
O, znalazłeś mnie!
Tak!
Tak szybko!
Teraz Alexa.
Chodźmy. Gdzie on może być?
Tu?
Nie, to pudło jest za małe.
Tak.
Nie otwieraj tego pudła.
A, znalazłeś mnie! Jak mnie znalazłeś, Jason?
Tak po prostu.
Dobra, kto teraz?
Czy ja mogę szukać?
Dobra, Sara liczy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy!
Usiądę tutaj. Bardzo lubię to krzesło. Okej. Raz, dwa,
Gdzie się schować?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tu, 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 tu.
Okej, okej.
4,
Dobra, nikt mnie nie znajdzie i teraz... O.
7, 8.
O nie, za małe. Dobra. Dobra, tu?
10. Czas na poszukiwania Alexa i Jasona. Zaczynajmy. Nie ma Alexa, nie ma Jasona. A może tutaj? Czekajcie, to jest chyba za małe. Tak, to za małe. Nikogo tutaj nie ma. W czerwonym, tam pewnie będą. Nie. Gdzie oni mogą być? Może fioletowe. Myślę, że tam się ukryli. Tak!
Ej!
Tu jesteś. Okej, teraz znajdźmy Alexa. Może w tym jest?
Nie, nie ma go tu.
Jason! Tu jest coś? Tak? To się rusza?
A! A!
Raz, dwa, trzy!
A, jak mnie znaleźliście?
Ruszałeś się!
Okej, moja kolej, żeby liczyć. Ha!
Okej.
Będę liczył tu. Raz, dwa,
Nigdy nas nie znajdzie.
Nikt nas nie znajdzie!
5, 6, 9, 10, idę szukać! Dobra, gdzie jest Jason i Sara? Tu? Tu? A, wiem gdzie są. 3, 2, 1! Nie ma? Jak to? Dobra, dobra. Raz, dwa, trzy, ha! Ha! Nigdy ich nie znajdę. Gdzie oni są? Gdzie? Gdzie jest Jason i Sara? Wszystkie boksy przewrócone. Nawet ten mały. Nie ma ich. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Chwila, moment. To pudło. Może są tu? Tutaj pewnie są. A!
Niespodzianka!
A, mam was! Ale się schowaliście.
Wiemy.
Dobra.
Tak, koniec!
Dzięki za oglądanie vloga Jasona.
Pa, pa!
I nie zapomnijcie.
Subskrybować!
Subskrybujcie!
Pa, pa!
Pa!